Cześć, witajcie. Ja jestem Szmerlecki i witam Was w kolejnym filmie z Robloxa. Więc no. Murder Mystery 2. A i 17, 18 i 19 października będzie maraton Murder Mystery. Po prostu będę wszystko nagrywać z Murder Mystery. No chwilę się poładuje. No dobra, nie da się na razie. A to jest gra, którą chcę wam pokazać. Odkryłem ją. Nie pamiętam kiedy, ale ją kiedyś odkryłem. Nie jest w ogóle jutro mam plan zrobić mój pierwszy film, gdzie będzie montaż. Przynajmniej spróbuję dać jakikolwiek montaż. Nawet jeśli słaby, to będzie montaż. Bo moje filmy nie mają montażu, ale już 26 września, czyli dzień po tym jak to nagrywam, to będzie, spróbuję zrobić film chór z tym, no, głowa, dawaj, z montażem. Problemem tej gierki jest to, że ona się laguje. Bo mamy Freda i Chikę. A tym filmem z montażem ma być podsumowanie youtubera. Tego youtubera spróbuję zrobić jutro podsumowanie. Właśnie oglądam jego. W sensie wpadłem na pomysł zrobienia tego filmu po tym jak zobaczyłem jego najnowszy odcinek. I chyba go nie doceniłem w pierwszym, nieprawdziwym, w sensie w prawdziwym, ale no nie wiecie, o co mi chodzi chyba. I chyba go nie doceniłem. Film o hejterce to nadal gówno, ale już mniej gówno niż jego zwykłe filmy.
No. Bum. Tutaj mamy klauna. Nie żyje. Ten też nie będzie żyć. To też nie będzie żyć. Freddy nie będzie żyć. Ten klaun nie będzie żyć. Nic tutaj nie będzie żyć. Kucyki nie będą żyć. Krzesła. Wszystko umrze. Wszystko umrze. Tak. Tak. Chwilka. Dobrze mi idzie. Próbuję gwizdać. Jeszcze lepiej mi idzie. Sprzątać się klocki. Dobra, starczy już. A teraz mamy kibel i Imperium Sraczki. Sraczka dopadnie każdego. Kto zbliży się do klątwy mega sraczka. Jo, sraczka. Imperium Sraczki. Sraczka atakuje. Sraczka się rozesra na całą tą, nie wiem co. To się z wami stanie, jeśli spotkacie potwora sraczki. To się stanie z kiblem, jeśli ten potwór sraczki w nim będzie. O, właśnie to się z wami stanie. Więzienie! Upieprzyć policjantów! To, co zabijam teraz, to są policjanci, jak coś. Oczywiście to, co zabijam w grze. Panie YouTube. Siup. A więźniów możemy normalnie wypuścić. Aż kur. Aż kur. Kur, kur, kur. O.
O, więźniów wypuściliśmy, policjantów zabiliśmy. Dokładnie tak, jaki mam zamysł w moim uniwersum, w którym robię animacje. Ale tylko w animacjach, panie YouTube. No. Kupko. Niump. Niump. Niump, niump, niump. Niump, niump. Teraz święta! To już jest okres bardziej halloweenowy, ale mam to w dupie. XD. Przepraszam, Lenif. Co ja pierdolę? Przepraszam, reniferki. Rozwalę wam ścianę, rozwalę wam to, rozwalę to, rozwalę to, rozwalę to. Rozwalę Mikołaja, nie dostaniecie prezentów. Dobra, powoli będziemy kończyć. Freddy was pożegna. Pa, jeśli zasubskrybujecie, to widzimy się w następnym filmie. A i to mój profil na YouTubie. W jakim YouTubie? Robloxie. No. To teraz pa.